Zadanie. Wykaż, że dwusieczne kątów przyległych tworzą ze sobą kąt prosty. Mamy założenie. Założenie jest oparte na rysunku. Otóż alfa i beta są to kąty przyległe, tworzące razem sto osiemdziesiąt stopni. Są to nasze dane, informacje początkowe. Jeżeli poprowadzimy dwusieczne tych dwóch kątów, to oczywiście każdy z tych kątów zostanie podzielony na pół. A kąt między tymi dwusiecznymi, no właśnie, prawdopodobnie będzie dziewięćdziesiąt stopni, ale to trzeba udowodnić. Więc teza, fakt, który należy udowodnić, to jest to, że alfa drugich to jest ten kąt plus beta drugich to jest ten i suma tych dwóch kątów jest równa dziewięćdziesiąt stopni. Należy skorzystać z założenia. Wiemy, że te dwa kąty są przyległe, czyli łącznie dają nam sto osiemdziesiąt stopni. Jak porównamy sobie informacje z założenia i tezę, czyli to, do czego dążymy, widzimy tutaj dość duże podobieństwo w tych równaniach. Jeżeli nasze równanie z założenia podzielimy na dwa, otrzymamy tutaj alfa drugich plus beta drugich równa się dziewięćdziesiąt stopni. Otrzymaliśmy automatycznie tezę, czyli to, co trzeba udowodnić. A więc <laughs> udowodniliśmy już tezę.